50 sztuk złota.
Kosztuje.
Ta rozpalona królowa nocy.
Dziękuję ci w imieniu Adanosa.
za lekcję
Ja spierdalam.
Cholera jasna.
Zapomniałem.
Po mojej lekcji.
Ale tam, gdzie stanął Adanosowi, ani Innos, ani Beliar nie mieli żadnej władzy.
Co on kurwa pierdoli?
Ale gniew Beliara był tak wielki, że rzekł wreszcie do Adanosa: Z mojej ziemi, bo jest ona święta i pozostanie taką na wieki.
Wypierdalaj!
Tu masz rację.
Adanos cieszył się ze swojego a swą miłością darzył jednakowo wszystkie rzeczy.
Zwodu,
Brzmi strasznie przyjemnie.
Śmieciu.
Zamknij się podczas lekcji.
Albo nie zdasz do następnej klasy.
Tak? To pocałuj mnie w tyłek. Mam to w dupie. Idę do czerwonej latarni.
Rozpalona królowa nocy.
Zaczekaj.
Śmieciu.
Wyglądasz mi na pojętnego ucznia. Będę twoim mistrzem.